Hej, jeśli chcesz, możesz wynagrodzić moją pracę łapką w górę. A jeśli jeszcze tego nie robisz, to możesz zasubskrybować oczywiście z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Miłego oglądania. Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, poprzedni odcinek bardzo wam się podobał, także nagrywamy kolejną wersję, słuchajcie, właśnie z Momo oraz z Flyem, także słuchajcie, chłopaki, Momo.
O nie! To znika!
Okej.
Momo.
No słucham.
Dlaczego ty tam już pobiegłaś?
No bo lubię biegać.
O!
Słuchajcie, właśnie z Momo z nami gra, także zobaczcie, że jest naprawdę nieźle.
Muszę się odchudzać.
Dobra, szybciej, szybciej, tutaj musicie...
Dawaj, dawaj!
Okej, dobra, udało się. Okej, okej, dobra.
Ja już jestem na tych pudełkach.
Ej! No poczekaj.
Momo, uciekamy, słuchajcie, znowu w dzisiejszym odcinku od Momo.
Ej, udało mi się uciec od niej.
No ej, chodźcie tutaj.
Ogólnie przechodzimy, już jest setny, ponad setny level, więc bardzo ładnie nam idzie. Dobra, przechodzimy jakoś tutaj powolutku, powolutku. Obby jest super, obby jest super, ja bardzo lubię obby.
O nie! Spadłem.
Można sobie po prostu poskakać, po prostu się wyluzować.
O nie!
Okej, okej.
No nie, spadłam.
Dobra, wskakujemy oczywiście teraz na jakieś parówki, nie wiem co to jest, ty.
No kurde!
Paróweczki, mniam.
No, jakieś takie kwadratowe, minecraftowe, co?
Minecraft.
Właśnie. Dobra, okej.
Wow, wow.
Dobra.
O?
Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, słuchajcie, z Momo, bo już trochę odcinków z Momo jest akurat na kanale, więc możecie sobie zobaczyć resztę filmów.
Wow, udało mi się.
Także, słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć więcej właśnie materiałów z obby, właśnie w Roblox, to koniecznie dajcie znać, oczywiście w opisie, albo po prostu napiszcie, dajcie po prostu łapencję, żebym wiedział, że wam się to podoba, więc ciśniemy dalej, okej?
Niech każdy zostawi łapkę w górę.
O nie, spadłem.
Słyszycie? Momo każe wam zostawić łapkę w górę, bo naprawdę myślę, że...
Ja też każę.
O, także tak samo jak Fly, właśnie wszyscy każą wam zostawić łapencję, więc lecimy, dobra.
Ej, ej, Momo.
Okej, ciskamy tutaj.
Momo!
Słucham.
Się tutaj nie rozpędzaj.
Momo jak tu wywija. <laughs> Momo... O nie, ja spadłem na samym końcu już.
Wow, spadłem.
W ogóle tutaj
Patrzniaski.
O, ej, ciężkie są te.
jakieś... No ty takie małe?
Łatwe. Ja przeszłam.
Ale to chyba mi się wydaje, że czym dalej to będzie coraz to ciężej, nie?
Kurde.
Dobra, okej. O nie, dotknąłem.
Co się stało?
Ej. Ty, byłem na tym czerwonym, nic mi nie było, okej, dobra, trudno.
Okej, teraz tu.
Spoko.
Zbagowane jakieś.
Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, na tych klocuszkach.
No ej, nie umiem przejść tych, poczekajcie na mnie.
Nie, nie będę czekała.
O, pizza jest, patrz. Momo, lubisz pizzę?
Mniam! Pizza! Pizza, moje ulubione jedzonko.
Pizza jest dobra.
<laughs>
A, tutaj nie można na czerwonym.
<laughs> Spadłam.
Okej, dobra.
Wow.
Mati, czekaj na mnie.
Nie będę czekał, uciekam od ciebie, Momo.
Chodź tutaj.
Ja nie będę czekał. Na ciebie i spadłem, i Jezu. I tak mnie pewnie dogonisz. O, już mnie dogonił.
Ja dopiero na pizzach jestem.
No to dawaj, stary, to dawaj, już to jest niedaleko.
Dawajcie. Gońcie mnie.
Dawaj.
Biegnę. Wow.
Zabiegnij. <laughs> Fly, dawaj.
Czemu to jest przezroczyste?
No ten ostatni akurat jest taki przezroczysty, żebyś się tutaj wywalił na tym.
Dobra.
Źle mu życzysz?
Okej.
Dobry matrunerek.
<laughs>
Nie, nie, źle mu nie życzę, tylko po prostu to jest tak specjalnie zrobione, żeby było dużo, dużo ciężej. Więc w sumie okej, dobra, tutaj...
Wow, nie dotknąłem czerwonego.
Ja już jestem na zakręcie.
Co z tobą będzie?
Już?
O nie, jesteśmy zgubieni.
<laughs>
Jak wy daleko już jesteście.
Dobra, jakieś ciasteczka, szybko, szybko skaczemy.
Co tu robisz? Ej, ktoś tu jest! Halo, idź sobie.
O nie! To trzeba po prostu przeskakać.
A, zabijam ją.
Wow.
O nie, chodź tutaj, idę cię zabić.
Nie, Momo, Momo chce wszystkich tutaj porozwalać, słuchaj.
Doganiam was.
Fly.
No gdzie ona ucieka
No nie, trzeba ją
O shit.
mi?
zatrzymać.
Spadłem, niechcący.
Dogoniłem Momo.
Musimy ją dogonić.
O nie!
I believe I can fly.
Okej, mam tutaj, słuchajcie.
Fly? <laughs> O
Fly. O
Tak, fly.
nie.
nie! Pokusiłem się, żeby przeskoczyć dwa i spadłem. Dobra, Fly, już gdzie jesteś?
O, widzisz? Jestem za tobą.
Jesteś koło nas? Jesteś za mną.
Jezus, jakieś wałki są! Babunia tu była!
Co?
Babunia tu była, bo są wałki do pierogów. Do ciasta znaczy.
No co ty gadasz?
No nie, spadłem na ostatnim wałku.
Okej, nie wnikam.
No znowu!
Okej, okej, dobra, przyszliśmy to.
Ciężkie są te wałki.
Fajnie, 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 dobra, ciśniemy dalej. Słuchajcie, teraz kanapeczki jakieś.
Wałki są sexy.
Ty, kanapki! Ej, zjadłbym kanapkę.
No kurde, i nie umiem wałków przejść. Poczekaj.
Kto z was lubi kanapki?
Czekajcie, zjem kanapkę, ze dwóch.
Kurde.
<laughs> Momo zje sobie kanapkę. Dobra, to patrzcie teraz tak.
Wróciłam.
Okej. Już tak szybko?
No!
A z czym ty jesz te kanapki?
Z salami, serem
Aha. To ciekawe.
i z oczami ludzkimi. A co?
O, z oczami ludzkimi?
Kurde, nie umiem przejść.
Słyszysz to, stary? Ona je kanapki.
No dlatego ma takie duże oczy, bo tyle oczów je.
O ja.
Oczów?
Oczów.
O nie!
Polski język, trudny język.
Co to było? Oszukali mnie.
Dobra.
Mati, chodź tutaj, złapię cię.
O nie. O nie!
O, jestem na
Spadłem.
<laughs> No nie!
guzikach.
Najgorzej, że jak spadniesz, to musisz chwilkę czekać, aż on wpadnie na pewną tam wysokość i się wtedy resetuje.
No, to jest słabe.
Szkoda, że nie ma takiego przycisku, żeby cię zabiło.
Bo jak te coś czerwone dotkniesz, to od razu ten masz, nie?
Nie!
Gdzie wy już jesteście?
Spadłem.
O ja, na ostatnim. Shit.
Pyk, pyk, pyk.
Shit. Dobra, pyk.
O nie.
Momo, patrz, przez ciebie nie mogę normalnie skakać, widzisz?
Pyk, no. No co przeze mnie? Zawsze przeze mnie.
No bo ty jesteś taka tutaj, wszystko psujesz.
No tym razem to nie ja.
Pewnie tą mapę tutaj napsułaś, słuchaj, i specjalnie takie rzeczy poukładałaś tutaj,
Tak, pewnie.
O!
żeby było ciężko się wydostać stąd. To jest
Wow!
Cichaj tam.
normalne.
Nieprawda.
Wow, no jak? Ej, nie dotknąłem tego czerwonego, byście zobaczyli na nagraniu.
No bo to jest takie właśnie, to jest dziwne, że czasami
To moja sprawka
Tak trzeba
się nie
tym razem.
mieć jakiś pikselek dotknie i koniec.
dotyka, a...
Okej.
Wow.
Piksele?
O, to są jakieś tutaj filary, więc fajnie.
Lubię takie.
To jakieś domeczki. Okej, okej, dobra, wskakujemy na to.
Gdzie ty jesteś?
Ale ciężko, o nie!
O Jezu, to jest ciężkie!
Co jest?
O shit.
Co jest ciężkie?
Wow! To!
A co w tym ciężkiego?
Zobaczymy, jak wam pójdzie. A idź po prostu.
Nie wiem.
No to tak zjeżdżało, kurczę, ja tak dziwnie skoczyłem i po prostu zaczęło mnie to spychać od razu. Dobra, ciśniemy.
A ja biegłam. O nie!
Co jest?
Coś ty narobił.
Ja spadłem.
Zepsułeś!
Ej, wiecie...
Zepsułeś to!
Nie! Nie! Dobrze. Co? Co jest grane?
To znika.
To znika. Ej, momo!
Haha.
Skoczyłaś mi.
Ale daleko jestem już.
O, ja muszę czekać, aż się to wygeneruje z powrotem.
Wow, wow.
Okej.
Tam, tam, tam.
Dobra. Hyc, hyc, hyc. Hyc, hyc, hyc.
Uuu, wężyki!
I przez was jestem ostatni. Momo, przez ciebie. O, ale jakieś rurki fajne.
Patrz, jak jestem daleko.
Ja na samym końcu wypadłem. Na którym levelu jesteś?
Ja już jestem na 155.
O, no dobra, no to trzeba będzie cię gonić.
To ty dobry w tą grę chyba jesteś.
<laughs>
Jakiś pro player.
O ja. Prosem jesteś.
Wow, o, ale fajne gwiazdy.
Czekaj na mnie, stary.
<laughs> O nie, spadłem.
Albo nie, bo to Momo cię goni, stary. To nie, na samym końcu już spadłem. O shit, dobra, cisnę, cisnę, cisnę.
Wow. Wow. Ej, ale takie dziwne kształty, one są...
Momo, Momo, gonię cię, Momo.
Nie goń mnie. Zostaw mnie. Idź sobie.
Chodź tu.
Nie.
Momo! Czekaj na mnie.
Na którym jesteś ty poziomie?
No to chodź, biegnij, złap mnie.
Momo, gonię cię, gonię, gonię, gonię. Już jestem.
Gwiazdki, jakie ładne.
Co to z tymi laserami? Po prostu trzeba przeskoczyć, je?
Tak.
Skakać trzeba nad nimi.
Okej.
Ja już jestem...
O nie, dotknąłem.
LOL.
Dotknąłem.
<laughs>
Dobra, ja to robię moją taktyką. Raz B. Dobra.
Nie kończ, nie kończ. <laughs> Dobra, dobra. Gwiazdeczki. No to jeszcze jestem na gwiazdkach, są fly. Już pewnie dużo dalej, dalej, co?
Ja już jestem na 166.
Wow, ej. No to trochę mnie wyprzedziłeś.
Family friendly content.
Dobra, okej, okej, dobra.
Dobra, lecimy.
Momo! Już jestem za tobą, słuchaj, jestem za tobą.
Wow, co jest?
Nie, nie złapiesz mnie.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Okej, nie, nie!
Ale fajne kwiatki.
Pokaż.
Wow.
Dobrze, że mówisz, gdzie jesteś, bo
Uuu, gdzie one są?
Na zakręcie.
tak mniej więcej...
Idę po ciebie.
Na zakręcie, co z tobą będzie?
Ja se na jakichś guziczkach skaczę. Co z nami będzie?
Ej, tu ktoś przede mną jest. Wyprzedzaliście kogoś w ogóle?
Tak.
Tak.
Tak?
Jakąś babę, którą zabiłam wcześniej. Uuu, jakie kwiatki.
O nie, spadłem, to było takie...
Mamy.
Smutne.
Dobra, zobaczymy, jak to ktoś skacze. Okej, dobra, dobra. Ja cisnę dalej, słuchaj, patrz, po jakichś kupach.
Ej, o co chodzi w tych czekoladkach?
Ej, to jakieś kupy białe, czarne.
O, są kwiatki,
Czekolada!
Ja, słońce.
faktycznie fajne. Faktycznie te kwiatki są fajne, ale coś...
O, ja na dyniach jestem.
Ej, no czekajcie na mnie, panowie.
Panowie?
A, ty, przepraszam, Momo, ty jesteś damą.
Panią.
No właśnie.
O, czekolada jest, no jestem na czekoladzie.
Uuu, to mnie gonisz, jesteś blisko mnie.
Ja jestem na jabłecznikach.
Na jabłecznikach, okej, dobra, to ja cię gonię.
Teraz na jakichś grzybach.
Uuu, jakieś słoneczko tam jest, jakie ładne.
Wow! Ty już jesteś blisko mnie!
O, ty stary, Momo cię goni, stary, musisz szybko cisnąć.
O nie, spadłem znowu! Jestem na 180.
Na 180.
A ja na 177.
<gasps>
Okej, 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 okej.
No znowu! Momo mnie goni.
Momo, ciśniemy. O, jest słoneczko, faktycznie. Ciekawe, czy można na niego wskoczyć, ale nie próbuję, bo...
O nie, Mati mnie goni.
Dobra, jestem na dyniach, także szybko trzeba podkręcić, słuchajcie, tempo tutaj. Dobra!
Nie, nie złapiesz mnie?
Wow!
Momo! Momo, jestem za tobą! Jest! Wyprzedziłem Momo! Super! Strzałeczki teraz.
Ej.
Dobrze, dobrze.
A to wy daleko jesteście, jak na strzałeczkach dopiero.
Jabłeczniki. O nie, ty, Fly, ale ci dobrze idzie, stary.
No bez kitu, jakoś tak... O kurde, spadam teraz.
Dobra, lecę z tym. Dobrze, bo pochwaliłem ciebie, słuchaj, ale lecę teraz na tak, na pewno na dymkach.
Ciągle. Ok.
O, fajnie, fajnie, te zielone jakieś kuleczki.
Kurde.
Skakujemy tu, skakujemy, wskakujemy, wskakujemy, wskakujemy. O nie! O, Momo spadła!
Bo mnie zrzuciłeś.
No jasne.
No.
<laughs>
A kto niby? Ksiądz?
Okej, dobra. O nie, spadłem na samym końcu. O nie, Momo mnie goni!
Wow, ale...
Mam cię!
Ej, ale jakiś prosty jest to.
O nie!
Wow, ej.
Okej, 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 jestem, dobra.
Mama ma zeza.
Ej, 190.
Wow, 190 już.
Nie, nie rozpędzaj się tak.
Ale, ej, ale dziwne, to jest lód, to się tak ślizga na tym.
Dobra, stary, zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Wow.
Mama nie może przejść tego.
Wow, ale to jest ciężkie.
Momo nie może przejść, stary. Dobra, ja cisnę strasznie za tobą, stary.
Ale to jest, ej, to jest mega,
Jesteś kilka poziomów przede mną. Tak, o, dobra, udało się.
ale to jest trudne. Wow, udało mi się, dobra. To
Wow,
Mama ma
jest.
faktycznie.
złapie.
Faktycznie to jest takie trochę ciężawe.
Co się stało?
O nie. To po prostu trzeba przeskakać.
Co?
Przeskoczyć to trzeba. O, mało co nie spadłem.
Wow, dobra, jestem.
Ty, dobra, czekaj. Mów mi, jakie kolory mam wchodzić.
Wow.
Na końcu jaki jest?
Tam był biały, żółty.
No jasne.
Aha, no to... <laughs> Pomyliło mi się, sorry.
Żółty, żółty. Nie.
Biały, biały.
Nie, biały, biały.
Biały, biały, żółty, żółty, biały, nie, żółty, żółty, biały, biały.
Dobrze, nie. Żółty, nie. Żółty, żółty, biały, biały.
O nie, spadłem.
Nie, żółty. Żółty, żółty, biały, żółty.
Co jest?
Co jest?
Okej, dobra.
Ale trudne.
Skakuję. Ty, co tam idzie? Ty jesteś? Na którym levelu?
Ej, co się dzieje? To mnie troluje.
Co jest? Ej!
Dobra, okej.
198 poziom. Nie do przejścia.
198.
Ej, co się dzieje? Ej, to mnie troluje!
Wow, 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 wow.
Ej, halo!
Okej.
O nie!
O nie! To jest faktycznie bardzo ciężkie.
Ale nie, ten po 197 jest mega trudny.
Zaraz się przekonamy.
Halo, nie mogę przejść tego!
Jest! Jestem. Fly, czekaj, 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 mordo.
Wow! Wow! Haha, przeszedłem!
Czekaj, czekaj, czekaj na nas.
Już się przez przypadek przeteleportowałem.
No dobra, ale to wróć do nas.
Ale jak? Jak się wraca?
Nie dasz rady? Dobra, to ja zaraz do portalu do ciebie przyjdę tam.
Nie da się.
Okej, dobra.
To takie żółte linie są ciężkie.
Jest emocjonujące, emocjonujące. Okej. Te żółte linie, takie widelce?
Nie, nie, po tym takim tunelu z tymi.
No to byłem w tunelu.
No i te takie żółte, takie te, są trzy takie, tam niektóre są, że się spada.
Mati, gonię cię!
O, za pierwszym razem przyszedłem, stary.
No to nieźle.
Nie, za drugim, stary.
<laughs> Dobra, ja czekam tutaj normalnie.
Jednak za drugim. O, tutaj myślałem, że jest klocek, ale dobra. Ja już spadłem. Dobra, uciekam od Momo. Momo już nie może ten nas dogonić. Dobra, ty stary, to było łatwe.
Nice!
Słuchajcie, udało się! Mamy to. Zobaczymy, gdzie jest Momo. Zobaczmy, gdzie jest Momo. Bo naprawdę nie mam pojęcia. Ty, ale tego jest tutaj, słuchaj, naprawdę, ta mapa to jest...
Ale to jest długie.
Stary, to dopiero trzeci poziom,
Jest 1000.
a jest 1000, słuchajcie, więc jeśli chcecie kolejne odcinki, to koniecznie zostawcie łapencję. Momo, dawaj tutaj, gdzie jesteś?
Biegnę!
Dobra, słuchajcie, kończymy odcinek, mam nadzieję, że film wam się podobał. Oczywiście ze mną był Fly, no i Momo oczywiście na koncie, słuchajcie, Alka, Diamonda, także wbijajcie do nich na kanał, do usłyszenia. Ja jestem matrunerpl, jeśli chcecie więcej właśnie Robloxa, to do usłyszenia, to strzelajcie łapencję.
W górę!
1000 łapek.
Zasubskrybujcie oczywiście z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, także trzymajcie się, pa pa!